Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywam trochę chora, ale mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzało ani mi w nagrywaniu odcinka, ani Wam w odsłuchiwaniu go. Dzisiejszym tematem dyskusji jest miłość i podejście do niej. Ja jestem romantyczką i od zawsze pragnęłam właśnie tej romantycznej miłości, oglądając bajki, oglądając filmy. Zawsze ta miłość była takim moim numerem jeden. No i pomijając to, że okazało się, że w tych czasach trudniej znaleźć miłość niż cokolwiek innego, łatwiej, nie wiem, dorobić się miliona, niż spotkać osobę, która będzie godna zaufania i warta uwagi i tego, żeby poświęcić jej czas i swoją energię na to, żeby być z nią w relacji. No to tak, pomijając to, no to też warto tu zaznaczyć, że miłość nie wygląda jak ta z bajek i z filmów, gdyby jeszcze ktoś tego nie zauważył. I ja miałam taką rozkminę właśnie wczoraj czy dzisiaj, że żyję trochę w takiej bańce i zdarza mi się momentami zapominać, że prawdziwe związki nie są takie kolorowe, jak jest to przedstawione w bajkach i w filmach. I ja wiem, że to może brzmieć dziwnie, że osoba dorosła, która ma dwadzieścia siedem lat, ma czasami takie myślenie na ten temat, ale wydaje mi się, że to jest właśnie kwestia też tego bycia romantyczką i tego, że chcecie za wszelką cenę, żeby ta miłość była tylko piękna, że chcecie tylko tą dobrą stronę miłości. A prawda jest taka, i nie można o tym zapominać, że miłość ma dwie twarze i żaden prawdziwy związek nie będzie polegał na tym, że jest tylko cukierkowo i wspaniale. Raczej nie jesteście w stanie znaleźć drugiej osoby, która będzie dokładnie taka sama jak wy, będzie się we wszystkim z wami zgadzała. Jest to po prostu najzwyczajniej w świecie niemożliwe. Wiecie, może być taki związek, gdzie jedna osoba jest bardziej uległa, druga jest taka bardziej stanowcza, więc ta osoba uległa po prostu podporządkowuje się pod tą osobę bardziej stanowczą i ta osoba, która jest stanowcza, nawet może o tym nie wiedzieć, że to nie jest zdanie tej drugiej osoby, tylko po prostu przytakuje, żeby mieć święty spokój albo po prostu, żeby tej drugiej osobie nie było przykro, czy żeby nie było kłótni i tak dalej. Ale taki prawdziwy związek, gdzie macie dwóch wolnych ludzi, nigdy nie będzie wyglądał w ten sposób, że zawsze będą się ze sobą zgadzali. Zawsze będą jakieś takie różnice, wiecie, czy w słuchaniu muzyki, czy w grach, w które grają, czy w ogóle ktoś lubi grać, czy nie lubi grać, jakie sporty ktoś lubi uprawiać, a jakich nie lubi uprawiać. Jest po prostu tak wiele poziomów, na których ludzie mogą mieć różne zdanie, tak wiele rzeczy, na które ludzie mogą mieć różne zdanie, że no nie ma możliwości, nie istnieje po prostu możliwość, żeby we wszystkim się zgadzać, jak istnieje tak wiele rzeczy, właśnie muzyka, sport, hobby, polityka, to jakie zwierzę ktoś chce mieć w domu, jak ktoś lubi spędzać wolny czas, co lubi jeść, jakich rzeczy nie lubi jeść i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, że nie we wszystkich tych aspektach mogą wywiązywać się kłótnie, bo ktoś nie lubi pomidora, a ktoś lubi i kłótnia na temat tego, dlaczego pomidor jest zajebisty albo dlaczego jest chujowy. No ale wiecie, co próbuję wam powiedzieć. Jeżeli po tej drugiej stronie odbiornika jest druga taka osoba jak ja, która też czasami zapomina, że miłość nie jest tylko kolorowa, to myślę, że ten odcinek może być dla niej. Żeby sobie właśnie tak przypomnieć, że to, że mamy z kimś inne zdanie, że są jakieś, nie wiem, kłótnie delikatne, jakieś właśnie waśnie, <laughs> i spory, to nie oznacza to, że ten związek nie może mieć miejsca. Bo ja trochę miałam takie podejście, że kiedy się z kimś poznawałam, stawiałam pod znakiem zapytania relacje ze względu na to właśnie, że wyniknęła jakaś kłótnia, jakiś spór, ktoś miał inne zdanie niż ja. I zastanawiałam się wtedy, kurczę, czy jeżeli ktoś ma inne zdanie na ten temat niż ja, czy jeżeli tutaj wynika z tego kłótnia, to czy ta relacja powinna w ogóle mieć miejsce. W ogóle kłótnia to jest dla mnie znak równości z tym, że rozpada się jakaś relacja. Czy romantyczna, czy przyjacielska. Ja po prostu znak równości tam stawiam. Moja głowa nie odróżnia kłótni, dyskusji od końca relacji. Ja w ogóle nie lubię, mnie to stresuje. To jest niepotrzebne, w sensie dyskusje są potrzebne, ale kłótnie nie są potrzebne. No ale z drugiej strony, jak się spotykają dwie osoby, które mają mocny temperament, to nawet ta dyskusja może wyglądać jak kłótnia, bo po prostu są na przykład podniesione głosy, ale te osoby mówią w taki sposób do siebie. No ale wracając, mnie po prostu kłótnie, dyskusje, nie wiem jak to nazwać, sprowadzały do tego, że ja zaczynałam rozkminiać, miałam overthinking. I polegało to po prostu na tym, że miałam taką rozkminę, kurczę, a czy osoba, z którą ja mam być do końca swojego życia, nie powinna być taką, wiecie, bratnią duszą? A bratnia dusza to mi się kojarzy właśnie z tym, że jesteśmy tacy sami. Ale z drugiej strony przypominają mi się słowa, które kiedyś usłyszałam, że związek to jest praca. Praca dwóch osób. I też codziennie wybieranie tej drugiej osoby. I miłość nie wystarczy, żeby był związek. I również tak uważam. Wiadomo, miłość jest pewnym fundamentem związku, chociaż niektórzy tworzą relacje i związki bez miłości, opierające się na pieniądzach, korzyściach innych, materialnych i tak dalej. No ale załóżmy, że chodzi nam tylko o normalne związki, takie typowe, że tak powiem. Nie wiem, jak to nazwać, żeby nikogo nie urazić. No bo wiadomo, że jeżeli obie osoby zgadzają się na to, żeby być ze sobą tylko ze względu na to, że gościu ma kasę albo kobieta ma kasę, a ta druga osoba po prostu jest utrzymanką, utrzymankiem, no to nie ma w tym nic złego. Dlatego tak jak mówię, nie chcę nikogo urazić, ale mamy tutaj na myśli takie naturalne związki, nie wiem, czy słowo naturalne pasuje, załóżmy, że pasuje, ok? Więc w naturalnym związku miłość jest fundamentem, jest fasadą tego wszystkiego, podstawą, ale nie wystarczy ona do tego, żeby prowadzić z drugą osobą dobre życie. Nie wystarczy, żeby była chemia między mną a facetem, żeby była dobra relacja. Tam musi iść praca, bardzo ciężka praca tak naprawdę, bo żeby być z kimś do końca życia, my też przez to życie się zmieniamy, przez różne sytuacje, które nas spotykają, więc to nie jest tylko tak, że my jesteśmy w stanie się dotrzeć przez pierwszy rok naszej relacji i później już jest wszystko zajebiście i trzydzieści lat możecie ze sobą być. Nie. My się docieramy całe życie, bo przez całe życie i ja, i ta druga osoba się zmienia. Jesteśmy stawiani w różnych sytuacjach życiowych, czy związanych z pracą, nie wiem, chorobami i tak dalej. Pojawiają się też później dzieci, więc to jest cały czas proces. Tak naprawdę moim zdaniem do końca życia i każdego dnia wybieramy siebie i musimy pracować we dwoje na to, żeby to życie nasze wspólne miało ręce i nogi i było dobre. Więc to jest bardziej skomplikowane niż się wydaje.
Miłość to jest co prawda fundament, ale to jest mała część tego, co stanowi związek. I widziałam właśnie kiedyś taki filmik, gdzie była jakaś starsza para i był tam podpis, że ciekawe ile razy musieli sobie w życiu wybaczyć różne rzeczy, żeby być tu, gdzie są teraz i żeby być dalej razem. I dało mi to poniekąd do myślenia właśnie w kwestii tego, że ja tak czasami patrzę na miłość bardzo bajkowo, że kurczę, faktycznie my nie wiemy, ile jakichś kłamstw, ile kłótni stoi za tymi długoletnimi związkami, ile razy się te osoby nie zgadzały, ile razy był płacz, ile razy na przykład ludzie grozili sobie tym, że się rozstaną. My widzimy tylko to, co jest na zewnątrz, czyli to, że ktoś na przykład spędza ze sobą trzydzieści lat swojego życia albo pięćdziesiąt. Nie znamy tego, co jest w środku tego związku. Też mamy takie czasy, że ludzie bardzo łatwo się poddają, są w stanie też znaleźć sobie od razu, wiecie, kogoś nowego, ze względu na to, że jest bardzo duży wybór czy portali randkowych, czy w ogóle osób, z którymi można sobie pisać i się spotykać, więc ludziom już tak na sobie mocno nie zależy. Ja nie mówię, że wszystkim, ale widzę tą taką tendencję do tego, że ludzie za sobą nie tęsknią w takim kontekście, że nie boją się utraty tej osoby, albo na przykład jeżeli ktoś zrywa z tym drugim człowiekiem, to ta druga osoba nie ma czasami refleksji, że może coś źle zrobiła, że chciałaby powrotu, że po prostu zależy tej drugiej osobie na tej pierwszej. Tylko momentami to wygląda tak, że a, okej. I wiecie, po tygodniu już ktoś jest z kimś innym. Strasznie się na to patrzy, tak samo jak na to, jak szybko ludzie ze sobą potrafią iść do łóżka. No nie mi oceniać, ale patrząc na to społeczeństwo, na to, co się teraz dzieje, ja wiem, że kiedyś też były zdrady, tylko po prostu było wszystko zamiatane pod dywan, bo ludzie nie chcieli się rozwodzić, bo był to wstyd dla rodziny i tak dalej, i tak dalej. Ale no mamy chujowe czasy, jeżeli chodzi o miłość. Media też psują miłość, wiecie, młodzi ludzie naoglądają się tego wszystkiego, ty, tego przepychu, tych pieniędzy, że mężczyzna musi kupować to i tamto i musi zabierać tu i tam. I bardzo często potem te kobiety, młode dziewczyny nie patrzą przez pryzmat uczucia czy tego, że chłopak się stara, tylko właśnie, że musi je zabrać do Dubaju i nie wiem, kupić jej szpilki z kurwa nie wiem czego nawet, bo nie znam się na drogich markach, Louis Vuitton czy coś tam. No tak czy srak, jest to temat rzeka. I te czasy dla romantyczek czy romantyków nie są dobre. Można się tylko modlić o to, żeby znaleźć drugą podobną do siebie osobę, która będzie podchodziła dojrzale do relacji. Tego Wam życzę, moi drodzy. Ale to jeszcze nie koniec mojej wypowiedzi, bo chciałam jeszcze wrócić właśnie do tematu tego, ile ludzie muszą sobie wybaczać, ile tam jest właśnie płaczu, kłótni, to tak naprawdę nikt nie wie, ile tych złych momentów stoi za dobrym związkiem. I trzeba pamiętać, że to, że ludzie się kłócą, mają inne zdanie na jakiś temat, powiedzą sobie niemiłe słowa, wiadomo, w granicach tam rozsądku i z szacunkiem do siebie, ale wiadomo, że czasami się może komuś coś wymsknąć przez przypadek. Wiecie, nie przekreśla to od razu relacji. Wydaje mi się, że nie można myśleć tak bardzo zero-jedynkowo.
Że ktoś coś do nas powie przykrego, coś, co nas może zranić, mimo tego, że ktoś mógł nie mieć tego na myśli i po prostu nie myśli, zanim powie, albo nie uważa, że to zdanie mogło wybrzmieć w taki sposób, że nas zraniło. Też może ta osoba mieć inną wrażliwość niż my. No wiecie, o co chodzi, trzeba po prostu patrzeć pod różnymi kątami. Wiadomo, nie ma co akceptować braku szacunku, to jest w ogóle inna sprawa, ale mam tutaj na myśli, że czasami po prostu to, że powiemy sobie przykre słowa, nie mówię o wyzwiskach, tylko że coś powiemy i komuś się to nie spodoba, komuś będzie przykro, albo odwrotnie ktoś nam powie, nie oznacza to od razu końca relacji. Tak naprawdę trzeba też pamiętać, że pochodzimy z różnych rodzin. Nasza rodzina może mieć inne przyzwyczajenia, rodzina faceta albo kobiety, z którą się spotykamy, może mieć inne przyzwyczajenia. Czasami też się spotykamy z ludźmi, którzy są z innych miast, z innych krajów, mają inną kulturę, więc to też jest zadanie połączyć osobę z jednej rodziny i z drugiej rodziny i stworzyć wspólnie rodzinę. Wspólne jakieś, nie wiem, zasady w domu i tak dalej, bo każdy wyniósł ze swojego domu co innego tak naprawdę. No ale trzeba pamiętać, że trzeba znać granice swoje i mieć swoje zasady, bo może być cienka linia dla niektórych między jakąś dyskusją, małą kłótnią, a tym, że ktoś już ma do nas brak szacunku i traktuje nas tak, jak nie powinniśmy i nie chcemy być traktowani. Także, moi drodzy słuchacze, na to musicie zwrócić uwagę w relacjach z ludźmi, żeby nie była przekraczana wasza granica, żeby ludzie odnosili się do was z szacunkiem i żebyście nie mieli bólu brzuszka. To jest mega ważne ogólnie, żeby w relacji nie odczuwać bólu brzucha, jakiegoś takiego niepokoju, stresu, tylko właśnie żeby był chill. W relacji powinniście się czuć jak wiosną. Ja tak uważam. To jest dobre porównanie moim zdaniem. Chyba że ktoś nie lubi wiosny, no ale wiecie, co mam na myśli. Tak się wszystko rozbudza do życia, wy się rozbudzacie do życia, jest słonecznie, zielono, no zajebiście po prostu. I wiosną właśnie czuć spokój, ładnie pachnie na dworze, no wszystko jest super. Jesteście tacy otuleni tą naturą i tym ciepełkiem tego wszystkiego, matki natury. Także tak powinien wyglądać związek moim zdaniem. I tak jak mówiłam na początku, nie zapominajcie, że związek nie jest zero-jedynkowy, nie jest albo tylko kolorowo, albo tylko chujowo. W sensie to nie jest tak, że musi być sto procent kolorowo, żebyście byli z kimś i też nie jest tak, że musi być sto procent chujowo, żebyście przestali z kimś być. Zależy jak, jak to ma red flagi, bo czasami są po prostu, jest jakaś jedna rzecz, której nie jesteście w stanie znieść i nie powinniście znosić, ale bagatelizujecie ją przez to, że o Jezu, ale większość czasu on jest taki super i w ogóle. To jest manipulacja i to jest narcyzm. Także nie dajcie się zwieść, kochani. Związki nie są zero-jedynkowe. Czasami bywają jakieś kłótnie, waśnie, spory, ale to o niczym nie świadczy. To nie znaczy, że świat się kończy, to nie znaczy, że związek się kończy, to znaczy, że trzeba umieć ze sobą rozmawiać i robić to po prostu. I nie patrzeć na związki przez różowe okulary, nie romantyzować tego, że wszystko jest tak super i zajebiście, bo u mojej koleżanki to jest tak fajnie i u niej w ogóle się nie kłócą. Nie, po prostu ci tego nie mówi. Także kochani, podejmujcie mądre decyzje. Pamiętajcie, że związek powinien wyglądać jak wiosna. Szanujcie siebie i tą drugą osobę i rozmawiajcie. A jak nie umiecie rozmawiać, to musicie się nauczyć, bo rozmowa w związku to jest klucz do wszystkiego tak naprawdę. To tyle, moi drodzy, z mojej pogaduszki. Dziękuję Wam bardzo, że mnie wysłuchaliście i mam nadzieję, że do usłyszenia. Pa!